Siemanko, witajcie w kolejnym materiale z gry FIFA 20. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak zdobyć szybko, łatwo i przyjemnie, praktycznie za darmo, a nawet na tym zarobimy, zawodników z nowej promocji Team of the Season So Far oraz jak możemy sobie właśnie robić później SBC-ki dzięki tym kartom, które zdobędziemy. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę. Jest to podobna metoda, nie wiem, czy pamiętacie, robiliśmy właśnie w ten sposób SBC-ki ligowe. Opierało się to wszystko na wymianach i na brązowych paczkach i tutaj sprawa wygląda identycznie, ponieważ dostaliśmy SBC-ki na paczki 82, 88 oraz 82+, właśnie z których może nam potencjalnie wypaść zawodnik z nowej promocji, a jeśli nam nie wypadnie, możemy sobie właśnie uzbierać znaczną ilość kart, naprawdę za darmo, którą później możemy przeznaczyć na SBC-ki, które wiadomo w niedalekiej przyszłości będą wychodzić. Codziennie mamy nowe, codziennie coś nowego. Także słuchajcie, sprawa wygląda tak, że macie tutaj przyspieszony filmik, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Oczywiście pominąłem otwieranie brązowych paczek, ponieważ po tych SBC-kach ligowych miałem jeszcze sporo właśnie brązowych piłkarzy, srebrnych piłkarzy i po prostu mniej więcej w skrócie chcę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. A więc słuchajcie, sprawa wygląda tak, że zaczynamy od otwierania brązowych paczek. W brązowych paczkach możemy, słuchajcie, sprzedawać karty, które właśnie są potrzebne do SBC-ków ligowych, czyli jakieś brązowe, świecące, czyli jak to powiedzieć, rare, nie rare. Rzadkie, rzadkie, o właśnie, rzadkie karty, irlandzkie rzadkie karty, z Irlandii Północnej rzadkie karty i oczywiście tam jeszcze możemy sprzedawać kondycję zespołu. Kondycję zespołu, na tym mniej więcej zarabiamy, na tych kartach. Resztę właśnie przeznaczamy sobie do utylizacji, czyli robimy sobie brązową wymianę zawodników, tak jak widzieliście wcześniej. Po tej brązowej wymianie zawodników dostajemy właśnie srebrnych zawodników, których ja sobie sprawdzałem, których mogę wykorzystać do SBC-ków ligowych, aby je ukończyć, a resztę ponownie dalej przepalałem w srebrnej wymianie i dostawaliśmy kolejnych 3 złotych zawodników. I tutaj właśnie mniej więcej wszystko tak to wygląda, widzicie na materiale. I z tych złotych zawodników, których dostaliśmy, wykorzystujemy sobie ich właśnie do SBC-ków. Ja tutaj wykorzystywałem do SBC-ka 82-88. Bierzemy sobie tych zawodników, wykorzystujemy do właśnie tych SBC-ków 82, 88, no i liczymy oczywiście na nasz łut szczęścia. Mi niestety nie udało się trafić żadnego zawodnika, ale wiadomo, jest to darmowa metoda. Trafiłem tam bodajże jakiegoś Vidala, coś, 84, także karty na pewno przydadzą się do innych SBC-ków, a tak naprawdę nic mnie to nie kosztowało. Otwierając te srebrne, brązowe paczki zarabiacie na tym.
Czyli tak naprawdę nic Was to nie kosztuje, a tutaj możecie jeszcze coś trafić, a wiadomo, jeśli nie trafimy żadnego totsa, zawodnicy właśnie z takim overallem 84, 85, no maksymalnie możemy trafić 88. Przyda nam się do właśnie jakichś SBC-ków, które mogą pojawić się w niedalekiej przyszłości, lub jeśli chcemy sobie zrobić SBC-ka tam o jakiegoś piłkarza, tam bodajże mamy o Gorecka aktualnie, chociaż nie jestem pewien, czy tam jest Gorecka, chyba Gorecka. Możecie sobie właśnie wykorzystać do tego typu SBC-ków. No to tak to wszystko mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że jest to fajna metoda, będzie Wam przydatna. No oczywiście starzy widzowie, którzy pamiętają, jak robiliśmy SBC-ki ligowe, pamiętają tą metodę, no ale warto przypomnieć, jeśli ktoś nie wie, a chciałby sobie pootwierać paczki i liczyć na jakiś łut szczęścia, właśnie wykraftować sobie jakichś tam zawodników do SBC-ków, no to oczywiście... Oj, czekajcie, tutaj coś się stało, to oczywiście może sobie taką metodę zastosować. Ja aktualnie handluję sobie dalej, tak jak wczoraj. Myślę, że jutro jeszcze jakiś filmik z handlu wpadnie. Zobaczymy jak z nagrodami, ponieważ tak naprawdę nie wiem, czy poczekamy sobie na kolejne totsy, czy otworzymy od razu. Wszystko zobaczymy. Dobra, na dzisiaj to tyle. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, miłego wtorku. Na razie.